Hej, cześć, z tej strony K K Wilqu. Witam w tym odcinku z tej oto przepięknej serii. Piękne kamienne łóżko. Dobra, widzę, że dopiero co za zaczynam grę, już mnie creepery straszą. Więc nie wiem, jak zrobić to łóżko. Aktualnie to jest kamienne łóżko. Dobra, na pewno wygodnie musi się spać na tym łóżku. No dobra, więc ja sobie poczekam na dzień, no bo nie będę nagrywać w nocy, jak wy pewnie nic nie będziecie widzieć. Witam z powrotem. O, jak pięknie się szkielet pali. O, kura. Co jest? O, ta kura jest jakaś głupia. Chociaż w sumie kury są głupie. No. O, widzę, że jedzenia nie mam. Super lodówka, naprawdę. To tego to tu w ogóle może nie być. To bez sensu jest. Dobra, jestem z powrotem. Co by tutaj zrobić? O, super łazienka. Szkoda, że nie mam żadnego wiadra. Ty, a może jakieś mam? Dobra, więc... Yy... No więc mój domek jest. Co prawda w środku nie jest jakoś wyposażony, ale jest na zewnątrz. Mm. Póki te plony jeszcze są i je żadna kura nie zdeptała, to wezmę sobie je, zbiorę. Dobra. Dobra, więc pole jest zebrane. Cudowne niebo. Cudowne słońce, które za niedługo zajdzie. Dobra. O, więc przód domu można by byłoby mm, zmienić i zbudować lepszy. Taki jakby tarasik z przodu. O. Teraz płotki. To raczej jest za mało płotków. Coś mi się wydaje, że nie będzie źle starczyło, no ale dobra. To się zobaczy.
Hmm. Dobra, tyle na pewno nie wystarczy. Ten płotek jest ogromny po wywaleniu go, co jest? Taki większy niż w nowszym Minecrafcie. Dobra. Yy, no tak, w tym domu nie mam żadnych patyków. W mojej jamie kreta nie są moje wszystkie rzeczy. Witam świnie. No, patrzcie, jak się ze mną wita. Skacząc. Mięso dawaj. Hmm, tylko skóra. <laughs> Nie, to, to trochę brzmiało kanibalistycznie, nie wiem dlaczego. No, a tutaj śmieszna historia, bo idę sobie tak o. Idę i tu pum! Creeper mi wybuchł. No, prosto przed twarzą. Naprawdę cudowne przeżycie. Bardzo. No, jedenaście... Oj, ja nie zmieszczę chyba jedenaście chlebów. No, na pewno nie zmieszczę jedenaście chlebów. No dobra, trudno. Eee, wiaderko z wodą. Przyda mi się i to na pewno. Teraz pójdę zobaczyć, jak tam moja hodowla kaktusów, którą mam tak w podziemiach. Nie wiem, co ta hodowla kaktusów tam robi tak do końca. No, ale widzę, że pięknie rosną moje kaktusiki. Rosną jak na drożdżach. Normalnie. Drożdże im dosypać. Będą jeszcze lepiej rosły. Turbo drożdże. Nie wiem, czy takie istnieją, ale jakaś taka podobna nazwa z tego, co wiem, istnieje do... Zazwyczaj te drożdże się wykorzystuje do robienia bimbru. Bimbrownica. <laughs> I tak swoją drogą to bimber jest fajny do zrobienia, na przykład z pięciu kilogramów. Oj, żebym teraz się nie machnęła. Z pięć kilogramów. Czy to by było pięć kilo... No nie wiem. Więc wracając, no nie wiem. Z pięciu kilogramów, z tego co pamiętam, dla przykładu wiśni. Z tego co pamiętam, ja nie mówię, że to jest na pewno prawda. Mm, wychodzi tak, jak się już te owoce przerobią, no i później jak się to, później jak się, jak robi się to odparowywanie, no to, yy, yy, to później jak się od, jak to odparowywuje, żeby powstał bimber, no to jak było pierwsze odparowywanie, no to było, ile tego było? Hmm, Jak z dziesięć litrów bimbru i później to wyszło mniej dużo, bo dwa razy było przerobione. Yy, no ale to dlatego, bo w-, po drugim przerobieniu już, yy, jakby nie było aż tak bardzo czuć, że to jest bimber, tylko bardziej taka, no jakby ala, yy, no było to lepsze na pewno dużo bardziej. Yy, smaczniejsze. No dobra, co by sobie tutaj zostawić? Dobra. Boże, wydawało mi się, że tam krowa sobie pływa w wodzie. Pluska się, plusk, plusk. Dobra, więc... Yy, co ja muszę wziąć? No właśnie, wiadro. Idę się umyć. Biegnę. Biegnę, no. Biegnę, biegnę. Patrzcie, jaki turbo speed. Jak guma turbo. Taki speed jest normalnie. Taki, taki speed, jak szybko jej się kończy smak. Chociaż i tak guma turbo ma więcej, może nie więcej, a dłużej smak niż guma kulka. W ogóle guma kulka jaka droga teraz. piętnaście w sklepie, który mam niedaleko, to piętnaście groszy kosztuje jedna guma kulka. Jed-, tak, jedna. O pięć groszy podrożała. To jest różnica. A guma turbo? Dużo droższa jest teraz. Chwila. Momento. No nie, nie, jakoś zbytnio dużo w górę chyba nie poszło z tego co wiem. Ale nie mam pewności. O, tutaj skrytka Harry Pottera. Dobra, więc setnę sobie może jakieś drzewko by się przydało, bo powoli już się zachód robi. Co to za ścinki jakieś? Hmm? Co jest? Mój komputer nie był aż taki tani, żeby się ścinać przy zwykłym Minecrafcie Alpha. Tym bardziej przy Minecrafcie Alpha. Przecież on był drogi. Nie powiem ile, ale był drogi. A ja te liście w końcu muszę zniszczyć, bo to jest normalnie zamiast las drzew, to las liści. Normalnie się patrzysz, a tam same liście. No i co? I znowu trzeba przeczekać kolejną noc. Śpiąc na tym bardzo wygodnym kamiennym łóżku. Na pewno jest bardzo, bardzo wygodne. Nie ma bata, że nie jest wygodne. E, myślę, że to będzie dużo lepszy pomysł. Chociaż trochę się zleją te poduszki wtedy. Czy coś ma czerwony kolor? Wiem, co ma czerwony kolor w Minecrafcie. Mm. No ale nie wiem, czy to dam. Trudno, będzie jednokolorowe.
No nie wiem, kaktusy tam. Nie no, nie da się ich położyć, a szkoda. Dobra, jak na razie niech tak będzie. W dalszym ciągu jest ono na pewno wygodniejsze niż było. Dobra, no. Dobra, więc witam znowu. Tutaj jest moje piękne łóżko. Całe białe. Ach. Dobra, więc napiszcie w komentarzu, co wam się śniło. Dzisiaj, wczoraj albo w ogóle kiedykolwiek w życiu. Sen, który pamiętacie. Napiszcie w komentarzu, jaki to był. Opiszcie go. A ja wam dam serduszko. O, jak szkoda, że szkielet tu umarł. Jo, ojoj. Dobra, on sobie zabije tą świnkę, żeby mieć co jeść. O, no i git. Dobra. No nie, no. Dobra, więc... Yy, więc ja się zastanowię i za chwilę do was wrócę. Dobra, więc witam was po przerwie. Yy, więc tutaj daję, dam sobie stolik, który będzie sobie stał tutaj. Yy, no i tak będzie sobie on wyglądał. Tutaj mam sobie krzesełka. No tutaj tak pusto było, więc teraz będzie stolik. Yy, w kuchni nic się nie zmieniło. Yy, na górze jest też tutaj zrobiony komputer, można sobie pograć yy, yy, w C S a. Tak, tak, na pewno pójdzie na tym komputerze. No i co? Łazieneczka jest zrobiona. Jest tutaj kibelek. Można się na spokojnie wysrać. W wannie też, wannę też, Boże, prysznic też można wykorzystać. No i co? Jeszcze w kuchni by się coś przydało zrobić. Może... Hmm, taki mały stoliczek? O. Z widokiem na nicość. Z widokiem na tyłek krowy. Ty, co jest? Ta krowa skacze do wody normalnie. Dobra. Więc mój dom jest jakoś wykombinowany. Są stoliki. Coś tutaj strasznie tak pusto na tej górze. Czegoś mi tutaj brakuje. Może jakiegoś obrazu? Czy na tej wersji w ogóle istnieją obrazy?
Wątpię. Mm, w sumie nie wiedziałam też, że tu istnieją tabliczki. A jak się okazało, są tutaj tabliczki, więc zaskoczenie moje. No po prostu, wydawało mi się, że ich nie ma na tej wersji. Każdy popełnia błędy czasem. Teraz wezmę, dokończę ten płotek z przodu. I teraz pytanie, czy yy, wybić go jakby trochę bardziej do przodu, Boże, do przodu. Czy zrobić mu daszek, czy, yy, czy nie zbyt? Teraz takie pytanie mnie. Yy, teraz takie pytanie mam. Boże, pytanie, teraz taką mam zagwozdkę. No właśnie nie wiem. O, skaczemy razem, impreza owiec. Ty, skacz. O, dziękuję za tyle wełny. Na zewnątrz by się dodało jakieś też krzesełka. Weźmie się crafting, dat o tutaj z boku. Mm, tutaj się daje jakieś krzesełeczka. O. Rach, ciach i bach. Oj. To nie wygląda najlepiej. O, proszę bardzo. Gdzie jest mój drugi? Halo. Ty, schodek mi ukradli. Złodzieje jedni. Żerują na innych. O. No, można sobie usiąść. Tutaj drzwi mi brakuje, chociaż w sumie nie musi być. Tutaj drzwi. Tutaj mi brakuje czegoś. No, taka pustka tu. Taka tu pustka, że... No nie wiem. Dobra, łóżko jest w miarę git. Nie wygląda źle. Nie wygląda też najlepiej. Ale nie jest źle. Komputer też jest git, ale jakaś tutaj pustka. Jak ktoś z was ma pomysł, co można by było tutaj dać, to niech napisze mi w komentarzu. A ja na zrobieniu tych pierdółek ym, zakończam ten odcinek, więc dziękuję za jego obejrzenie. Ym, zapraszam do następnego, bo w następnym odcinku ym, dorobię sobie coś na tym oto strychu. I to na pewno. Oraz zacznę budować drogę, która będzie prowadziła do następnego domu. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spotkamy w następnym. Więc narazka.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. Po ulicy miłość hula wiatr wśród rozbitych szyb.